Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony, witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś, jak widzicie, w nieco innej formie, ponieważ tym razem jestem przed kamerą, a nie za kamerą, no i nie ma naszego unboxingowego stołu, ale za to mamy duży karton i tutaj kilka różnych innych kartonów. Moi drodzy, jak widzicie po tytule, i nie jest to żaden clickbait, to jest mój nowy gamingowy sprzęt i to nie jest clickbait, że od moich widzów. Dlaczego, co i jak, dowiecie się w tym materiale. A teraz pokrótce, co ja tutaj mam, bo teraz też nie wszystko widzicie, tylko w sumie ten jeden duży karton. Jak widzicie po tym dużym kartonie, tutaj, moi drodzy, mamy biurko. Tutaj z kolei, o Jezus Maria, mamy monitor. W tym małym tajemniczym pudełku jest jeszcze inna część komputerowa, a tutaj mamy wisienkę na torcie. Powiem wam szczerze, że mamy trochę tego odpakowania i myślę, że żeby troszeczkę kadr był lepszy, zacznijmy sobie od tego największego, czyli od biurka. Także ja zabieram się za składanie tego. Pewnie nie będzie tutaj żadnych timelapsów i tak dalej, bo trochę mi to zajmie. Także widzimy się dla was za chwilę, a dla mnie pewnie za jakiś czas. Aha, i jeszcze jedno, proszę mnie nie pytać, dlaczego jestem w czapce, bo już wam odpowiadam. Muszę iść do fryzjera. <laughs> Po prostu. Także co? Zabierzmy się za składanie tego. Dobra, moi drodzy, chwilkę to zajęło, może nie jakoś bardzo dużo, ale biureczko jest już złożone i jak widzicie, tutaj już mamy pozostałe elementy tego nowego mojego setupu. Jeżeli chodzi o biureczko, jest to biureczko marki Huzaro, dokładnie jest to model Hero 6.0 Black. No i powiem wam szczerze, że po złożeniu, ono jeszcze nie jest tak w 100% złożone, no bo w sumie nie będzie tutaj stało, tylko w moim pokoju. No ale tutaj na potrzeby tego materiału jeszcze nie jest skręcone do końca, no bo wiecie, jakbym to skręcił, to bym po prostu nie przeniósł go w całości. Ale powiem wam, że takie moje pierwsze odczucia to takie troszeczkę mieszane. Jeżeli chodzi o całe to biurko, palcuje się niesamowicie, ślady zostają, więc będzie bardzo często przecierane. No ale cóż, no trzeba się z tym liczyć oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy tego wszystkiego, czyli pudełko tutaj ze sklepu Morele, tutaj mamy z X-Komu, to nie jest żadna reklama, żeby nie było, po prostu kupiłem tamte rzeczy, bo tam były i były w fajnych cenach. A co to w ogóle konkretnie jest, to właśnie do tego przejdziemy, otwierając chociażby tą paczuszkę. Mam nadzieję, że w ogóle mnie widać i tak dalej. Nie wiem, czy ten monitor mnie nie zasłania, więc może na razie ten monitor sobie, słuchajcie, tutaj schowamy. Przejdziemy do niego za chwilę. Teraz zajmijmy się tą pierwszą paczuszką. Słuchajcie, w ogóle przejdźmy do tego, dlaczego są to rzeczy od widzów i tak dalej. Jak pewnie się domyślacie, są to, słuchajcie, gifty, znaczy gifty, to ciężko nazwać to giftami. Jest to sprzęt, który kupiłem za pieniądze z donate'ów, jeżeli chodzi o moje YouTube'owe streamy, ponieważ tak jak pewnie wiecie albo i nie wiecie, od marca streamuję na YouTubie, no i cel donate'ów ustawiłem na początku na nową kartę graficzną. Później z czasem okazało się, że żebym Jakby kupił sobie tą nową kartę, zupgrade'ował sprzęt o tą nową kartę, no to muszę mieć niestety też nowy zasilacz, więc uzupełniłem cały cel donate'ów również o zasilacz. No dobra, Asasyn, a gdzie w tym wszystkim jest biurko, a także to, co jest tutaj, czyli, moi drodzy, konkretnie rzecz ujmując, oj, procesor. Moi drodzy, jest to procesor Intel Core i5, 11 generacja, dokładnie jest to model i5 11600KF, 3,9 GHz. Słuchajcie, jak tak zobaczyłem, że ta kwota donate'ów rośnie, a jednak okazało się, że żeby zamówić tą kartę, którą sobie zamówiłem, w sensie myślałem, że będzie ona większa, ale jednak jakby ustaliliśmy, że będzie ona mniejsza, czyli nie 16 GB, a 12. No to jak widziałem, że ta kwota rośnie, to jednak trzeba było jeszcze kupić chociażby ten procesor. Powiem wam, że ostatni mój upgrade kompa był... Kiedy on był, słuchajcie, trzeba tutaj uważać ten procek. Jest on oczywiście tutaj. No może średnio będzie to widać, ale no jest tutaj procesorek, także muszę też delikatnie z nim i tak dalej, muszę uważać. No i słuchajcie, no mój poprzedni procesor był dosłownie jakiś rok i 4 miesiące w moim komputerze, no i czas na zmiany, ponieważ no żeby zamontować całą tą maszynę, potrzebny był również nowy procesor, dlatego jak zobaczyłem, że ta kwota w donatach jest naprawdę całkiem niezła, na końcu pogadamy sobie o cenach, no to jeszcze uznałem, że kupię dodatkowo też procesor. No i słuchajcie, no powiem wam szczerze, że raczej nikt nie powinien tutaj być na mnie zły czy coś, no jest nowy sprzęt, jest nowy sprzęt, wszystkie pieniądze z tych donate'ów poszły na ten nowy sprzęcik, także nie ma tutaj czegoś takiego, że nie wiem, włożyłem sobie do kieszeni i tak dalej. Wszystko, co miałem kupić, kupiłem. Słuchajcie, przejdźmy może teraz, bo jakby mamy już pierwszy element za sobą, przejdźmy teraz do tego może monitora. Monitor marki Lenovo. Słuchajcie, mówiliście mi też niejednokrotnie podczas streamów Asasyn, ale czemu ty patrzysz, w sensie czemu ty minimalizujesz grę, żeby przeczytać jakieś donaty i tak dalej. Dlatego jest, słuchajcie, również starczyło na nowy monitor, ale trochę was zmartwię, ponieważ i tak będę minimalizować <laughs> trochę grę, ponieważ jeśli chodzi o monitor, no ten aktualny, który mam, ja mam go od lat, słuchajcie. No i przy moim aktualnym nowym sprzęcie ten monitor stary, no troszeczkę, no średnio pasuje, że tak to ujmę. Dlatego zobaczyłem, że jest ten monitor, który mam przed swoimi oczami, jest w promocji, dlatego postanowiłem go kupić, a drugi oczywiście dokupię sobie w późniejszym terminie, także tutaj nie ma żadnego problemu. No chyba, że jeszcze ten stary monitor oczywiście podepniemy i będą dwa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mówię w liczbie mnogiej, ponieważ przy składaniu kompa będzie mi pomagał mój ziomek Krzysiu, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Słuchajcie, monitor jak monitor. Mamy tutaj dwa kable.
Mamy tutaj również coś. Ja się powiem Wam szczerze, za bardzo nie znam na tym wszystkim. A, tu jest podstawka pod monitor. Nie wiem, czy też będę go od razu tutaj składać. Myślę, że raczej nie. Nie będziemy, przepraszam, go tutaj składać. Tutaj mamy również taką rączkę na monitor. A sam monitor, słuchajcie, wygląda w sposób następujący. Już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Ojejku, żeby tutaj tylko go nie uszkodzić. Piękny monitor, słuchajcie. Tak on wygląda. Już Wam pokazuję. Uwaga, uwaga. Proszę bardzo, oto i on, słuchajcie. Monitor marki Lenovo ThinkVision. Dokładne oczywiście parametry tego sprzętu będziecie mieć w opisie. Tak on wygląda. Jest to 60 Hz monitor. Ja nie jestem jakimś, wiecie, turbo pro gamerem, żeby mieć nie wiadomo ile tych herców na ekranie. Uważam, że jak na moje użytkowanie kompa, to zdecydowanie wystarcza taki monitor. No i jakby upgrade na ten nowszy będzie zdecydowanie na plus. Wydaje mi się, że na wielkość jest chyba bardzo podobny do tego mojego obecnego, więc będzie bardzo ok. No i przede wszystkim będzie nowocześniej, jeżeli mamy to porównać do całej reszty sprzętu, który tutaj mamy. A to jeszcze oczywiście nie koniec. I teraz zajmijmy się, słuchajcie, ostatnią paczką, czyli tą największą przesyłeczką prosto od x-komu. I tak jak mówię, nie jest to żadna reklama ani nic z tych rzeczy, po prostu kupiłem to na x-komie, bo było najtaniej. Była akurat jeszcze promocja konkretnie na ten sprzęt, który chciałem kupić, także no musiałem. Dobra, słuchajcie, nie widać mnie pewnie, ale paczka została odpakowana. No a tutaj mamy, moi drodzy, dwa ostatnie elementy całej tej układanki. Najpierw zajmijmy się tym, czyli słuchajcie, zasilaczem. Zasilacz firmy Be Quiet System Power 10 750 watów. Tak on wygląda. Nie wiem, znaczy no w sumie jest to unboxing, więc otwórzmy go sobie. Zobaczmy, jak ten zasilacz wygląda. No zasilacz też oczywiście trzeba było zmienić, ponieważ ten mój aktualny, no nie dałby rady z nową kartą, która, no nie oszukujmy się, jest naprawdę całkiem potężna. Może nie jakoś mega super turbo, ale jest naprawdę bardzo dobra i jest to jedna z najlepszych na rynku. Tak więc co, no będziemy oczywiście działać z tą nową kartą i bardzo się w ogóle cieszę, że udało się i że faktycznie teraz już będzie czuć różnicę. Dobra, otwieramy sobie to w ten sposób. Tutaj już chyba nic nie ma, nie ma. Dobra, otwieramy. Co mamy w pudełeczku? Instrukcja oczywiście. Tutaj mamy, słuchajcie, sam zasilacz. O, proszę bardzo. Moi drodzy, jest zasilacz. Tutaj mamy kabel również. Także co, słuchajcie, kabelek, zasilacz od Be Quiet, tak on wygląda. Czy będę to otwierać? No otwórzmy, no unboxing to unboxing. Także pokażmy tego potwora, który będzie siedział w moim pececie. Okej. Ach, dobra, moi drodzy, oto on. Be Quiet 750 W. Zasilacz jak zasilacz, uważam, no tak on wygląda. Przepotężny jest tutaj jeszcze te kable, no wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. Także taki wariacik będzie siedział w moim pececie już za chwilę. Natomiast słuchajcie, teraz przejdźmy do ostatniego elementu całej tej układanki i elementu, od którego to wszystko się zaczęło. Moi drodzy, karta graficzna. Mamy tutaj GeForce RTX 4070, 12 GB od Palita. Karta polecana przez mojego ziomka Briana. Brian, pozdrawiam bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy tutaj naprawdę przepotężny sprzęt, uważam, który kosztował mnie też jakoś nie ogromną kwotę, ponieważ też była promka. No i udało się go wyrwać w całkiem fajnej cenie, ponieważ było to poniżej 3000 zł, także uważam, że jak na 4070 12 giga to chyba nawet jest spoko cena. Nie chcę tutaj też się, wiecie, wymądrzać, bo nie za bardzo się znam jakoś, wiecie, nie jestem jakimś ekspertem w tej dziedzinie, ale myślę, że wy na pewno wiecie lepiej. Słuchajcie, no i mamy tą karciochę, wyjmijmy ją sobie delikatnie, żeby tylko jej nie uszkodzić, bo kurczę, płakałbym niesamowicie. Dobra, moi drodzy, no to co? Ostatni element naszej układanki, czyli Palit 4070 RTX. Wyjmijmy tego potwora i słuchajcie, ten Palit wygląda następująco. Ja nie wiem, czy to dobrze widać, nie mam tutaj żadnego podglądu. No słuchajcie, przepotężna maszyna. Oczywiście tutaj mamy trzy wiatraki, <laughs> nie wiem, czy tak to się nawet nazywa, ale w każdym razie, no słuchajcie, mamy Palita. 4070, 12 GB, karta graficzna do mojego kompa. Też wspierający zastanawiali się, czy ta karta zmieści się w moją obudowę w ogóle. Zmieści się, mam przynajmniej taką nadzieję. Według producenta powinna się zmieścić, także bez żadnego problemu. No i moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o cały ten unboxing. Asasyn, jak to? To wszystko? Jeżeli chodzi o sprzęt, tak, ale jeżeli chodzi o sam film, to jeszcze nie koniec. Moi drodzy, tak jak widzicie w samym tytule, jest to oczywiście sprzęt od widzów, w cudzysłowie. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, jest to sprzęt od widzów. Jest to sprzęt, który został bardzo szybko skompletowany, ponieważ ja zacząłem streamować na początku marca. Jak ja to nagrywam, to mamy gdzieś tam połowę maja. I powiem Wam, że bardzo szybko udało się to uzbierać. I nie byłoby tego, gdyby nie donatorzy, którym bardzo serdecznie z tego miejsca chciałbym podziękować. I wybaczcie, że z telefonem, ale nie chciałbym nikogo pominąć. Wypisałem sobie wszystkich, którzy nawet minimalną złotóweczką przyczynili się do tego, że przede mną cały ten sprzęcik tutaj jest. Tak więc, no co, bardzo chciałbym podziękować wszystkim donatorom, tym mniejszym i tym oczywiście większym. Także dziękuję bardzo serdecznie. Studio GameCam to był pierwszy donate od Ciebie, jeżeli chodzi o moje publiczne pierwsze streamy na YouTubie, także bardzo serdecznie dziękuję.
Mamba, Bartix, Patson, Crime, SSR, Browar Fortuna, Dozo, Gram Kuba 94, ten typ co pytał kiedy Misterix, Deser, Mydło, Claudella, Sosna, Kamala, Kajotek, Kornel, Jacek Yty, Assassin 221, Karol, po prostu Igor, Memy z Bajek, Miguras, Miranczuk, Marcel is my name za oksami, Maksiu Kozak Official, Yoshiro, Mietek, Flaga, Mister Jabłko, Orzech Polska, Masne Szoty, Kamil, Phineas Flynn, Kapi, Wronuś, SKR Record, Dodens, Katu, Lewy Lewy, Pralka na Haju, Bartek 22, Chudy, Chleb, Dokneski, Mitros, Skowronek, Resen, Lil Gaffer, Bartoszek 10, Baca z Dunajca, Nikosiek, Maja Podaj Torbę, Kuba, Jorn, Agata B oraz ten, który przyspieszył cały ten proces i powinien być wymieniony trochę wcześniej, ale postanowiłem, że powiem o nim na końcu. Strachy na lachy, czyli gość, który wpłacił najwięcej, był top donatorem miesiąca marca, kwietnia i zapowiada się, że będzie również maja. Także no, wielki człowiek o wielkim sercu, także bardzo serdecznie Ci dziękuję, oczywiście Strachy na lachy i każdemu, kto wpłacił nawet tą najmniejszą złotóweczkę, nie wiem, wysyłając jakiekolwiek pytanie, czy po prostu napisać pozdro, albo nie wiem, pozdrowisz, nie wiem, cokolwiek w tym donajcie było przekazane i był to cel tego wszystkiego, tego sprzętu. Każdy, kto tutaj został przeze mnie wymieniony, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście również dziękuję tym, którzy podczas streamów wysyłali gift suby różnym osobom, przez co zostali wspierającymi. Kaska akurat, jeżeli chodzi o wspierających, nie szła na ten sprzęt, ale i tak sporo tych wspierających się przewinęło przez kanał, także również bardzo serdecznie dziękuję. Warto być, słuchajcie, u mnie na streamkach. Streamuję zawsze w piątki na YouTubie i od jakiegoś czasu codziennie, oprócz piątków, na TikToku gaming, tak więc jeżeli chcecie wpaść i popatrzeć, pogadać, no to zapraszam bardzo serdecznie, linki macie w opisie, ale na YouTubie są takie pełnoprawne, takie, no jakby to powiedzieć, takie ważniejsze streamy dla mnie i to tutaj dzieje się najwięcej. Tak więc serdecznie Was zapraszam na tego YouTube'a, oglądajcie streamki co piątek o 20, różne rzeczy się dzieją, jest gaming i nie tylko, tak więc no z tym sprzęcikiem, słuchajcie, na pewno wejdziemy na trochę wyższy level, jeżeli chodzi o granie na streamach, ponieważ no myślę, że Fortnite'cik będzie już lepiej <laughs> działał. Ci, którzy nie wiedzą, to sporo gram w Fortnite'a, więc teraz już będzie super płynnie, fajnie działał. Oczywiście spróbujemy też innych gier, mam nadzieję, że również na streamach, tak więc moi drodzy, wpadajcie na streamki, no i widzimy się, nie? Kurczę, nie spodziewałem się, szczerze naprawdę nie spodziewałem się, że tak szybko nam zajmie wbicie tego celu i że przede wszystkim jeszcze uda się cokolwiek takiego osiągnąć, jeżeli chodzi o mój kanał, bo jak pewnie zauważyliście, te liczby już nie są takie jak kiedyś, ale doskonale sobie zdaję z tego sprawę i cieszę się każdym widzem i każdą aktywnością. Także serdecznie Wam dziękuję za to i co?
I dzięki, że jesteście widzowie. No i co, moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o ten unboxing. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, jak oceniacie cały ten sprzęcik, czy było warto, czy nie było warto. O cenach w sumie mogę powiedzieć tak, jeżeli chodzi o całość, ponieważ na to wszystko, co tutaj widzicie, czyli karta, zasilacz, monitor, biurko oraz procesor, zapłaciłem pełną kwotę donate'ów, czyli 4700 zł. Czy dużo, czy mało? Uważam, że jak za tyle rzeczy zdecydowanie spoko. Tak więc no, cieszę się niesamowicie. No i to wszystko dzięki Wam, donatorzy, widzowie. Dzięki wszystkim, którzy wpłacili chociaż najmniejszą złotóweczkę. Także jestem Wam bardzo wdzięczny. No i mam nadzieję, że odda to na streamach, czy po prostu w materiałach na kanale. Także moi drodzy, co? Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do wspierania kanału, zapraszam na streamki i zapraszam na TikToczka. Moi drodzy, to tyle. Dzięki bardzo serdecznie za uwagę. Jeszcze raz trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć. Jeszcze raz wielkie dzięki.